Czas najwyższy, żeby to lotnisko przestało być tylko i wyłącznie wirtualnym projektem, a stało się rzeczywistością, która pomoże w rozwoju Białegostoku i całego województwa. Stąd dzisiaj nie tylko o udziale miasta w tej inwestycji, ale także o zarządzie województwa, którego głównym czy jednym z głównych zadań jest właśnie budowa lotniska. Stąd w dzisiejszej konferencji biorą udział osoby, które były związane z inicjatywą budowy lotniska w przeszłości. Karol Tulendak, radny Prawa i Sprawiedliwości, wcześniej członek zarządu, pan Cezary Ołdakowski, kandydat do sejmiku, a jednocześnie wcześniej dyrektor Urzędu Rozwoju Regionalnego, który zajmował się tworzeniem regionalnego programu operacyjnego, i pan Marek Komorowski, radny Sejmiku Województwa.
Unii Europejskiej. W związku z tym, planując RPO, czyli też negocjując RPO, rzeczywiście te środki zostały zapewnione w wystarczającej ilości, oczywiście przy założeniu budowy lotniska na Krywlanach i przy założeniu skali lotniska, jakie na Krywlanach miało powstać. Przy podjęciu dość ryzykownej, powiedzmy może odważnej, decyzji o całkowitym wywróceniu projektu i rozpoczęciu poszukiwania nowej lokalizacji, wiąże się przede wszystkim z tym, że pojawia się nowy budżet. Tu oczywiście jest problem z tym, że nie wiemy, jaki to jest budżet, ale na pewno dużo wyższy niż na Krywlanach, chociażby z tego powodu, że na Krywlanach ziemia była własnością publiczną, a w Sannikach ziemia jest własnością prywatną.
Bez względu na to, czy lotnisko miałoby powstawać na Krywlanach, na Polanach, czy gdziekolwiek indziej, to miasto będzie głównym beneficjentem. Stąd miasto powinno zaangażować się w to przedsięwzięcie, bo jestem żywotnie zainteresowane.
To jeszcze kwestia jest kosztu utrzymania, bo lotnisko jest niedochodowe i województwo przy swoim budżecie prawdopodobnie nie wytrzyma.
Tak, tak.
Nie wytrzyma tak, jakby nie będzie w stanie utrzymać portu lotniczego. Im więcej udziałowców, im więcej bogatych podmiotów, a miasto jest wyraźnie bogatsze od województwa, tym prawdopodobieństwo, że ten port nie zbankrutuje, wzrasta. Więc jakby tutaj nie tylko chodzi o inwestycje, ale też i o jego późniejsze funkcjonowanie.
Tak, o tym zacząłem mówić. Przypomnę tylko, że budżet miasta to około 1 300 000 000, budżet województwa to nieco ponad 300 milionów. To widać jakby skalę, możliwości miasta i województwa. Oczywistym więc jest, że każdy, kto będzie prezydentem miasta, powinien przystąpić do tej inicjatywy i wybudować ten port.